A oto widok z naszej e, najnowszej inwestycji, gdzie e, ostatnio od e, dwóch tygodni robimy. Tutaj szef Bartek e, ogarnia kotwy tak, jak powinny być przytwierdzone do żelbetowej e, żelbet, żelbetowego, żelbeto, kurde, żelbetowej belki, przepraszam.
Żelbetowego. <laughs> No musi być soczyste, kurwa.
Także jest wszystko zrobione. Jezus Maria, jest wszystko e, zrobione.
No czasem trzeba.
Tutaj co około kilka metrów jest wszystko zakotwiczone i od poniedziałku na pełnej parze ruszamy do pracy.
Zakotwiczone. Chciałoby się rzec na pełnej kur, ale nie będziemy przeklinać.
Oczywiście. I najlepsze jest to, słuchajcie, że robi to osoba, która jest właścicielem firmy, czyli Bartek, i inwestor, osoba, która nie ma bladego pojęcia i tylko się słucha Bartka, jak co robić.
We dwóch. I inwestor. Ale muszę dodać, inwestor, czyli mój pomocnik, bardzo szybko się uczy i bardzo szybko łapie. Także współpraca, jestem na zadowolony.
Za podlizywanie się i tak premii nie będzie. To miłego dnia życzymy wszystkim.
Za to, że jesteś inwestorem i tak nie będzie, jak to powiedzieć, ustępstw, nie ustępstw, tylko nie będzie.
Negocjacji ceny, tak?
Nie, to też, ale że nie będzie, że będzie zapierdol, będzie jak pomocnik.
I tak cały czas jest robota na maksa, nie ma przestojów.
Nie ma, tak jest, nie ma przystojów. Dziękujemy i pozdrawiamy nowych subskrybentów.